Cześć siemanko, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy wykonywać. A co za różnica, z którego miejsca ją wezmę? I tak ją trzeba z przyczepy wziąć i tak.
No ale tu żebym musiał kipować ją.
Po co kipować? Przecież łyżka zapinasz normalnie.
A to ty ją robisz na przyczepie.
No a jak? Jeszcze tylko zerknę, czy... Ale chyba tu nie ma już Topreksu, żeby stary jeszcze zużyć. Nie. Cześć siemaneczko, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj jademy w regulacja rzepaku. Mam przygotowany tutaj Toprex. W opryskiwaczu już mam zaaplikowany. W opryskiwaczu mam już wsypany siarczan magnezu oraz mikroelementy z Dr. Green. Dr. Green Rzepak dajemy 2 kg na hektar. Do tego tutaj pójdzie Toprex 0,35 litra. Też już mam wlane resztówka i tutaj nową banieczkę jeszcze litrowo. I jeszcze mam do tego dołożyć Inazuma. O, idę po Inazuma. Mam takie jeszcze malutkie ogłoszenie. Mam do sprzedania prasa hydrauliczną 12 ton. Jakby ktoś był zainteresowany, to zapraszam. Działo i no jest sprawne, no. Wyginąłem na tym ramiona do tuza. Jak ktoś potrzebuje, no to piszcie mi za 300 zł. Bez wysyłki, nie wysyłam. Ktoś z okolicy musi podjechać. Bardzo fajna praska. Polecam. Rzepak jest idealny. Idealny do regulacji. No na razie nie wejdę, za chwilę wejdziemy, jak dojadziemy do końca. Tutaj mamy Floretta. Wydaje mi się, że wygląda ładnie, a to jest akurat idealny moment na zabiegi tutaj regulacyjne. Tak jak mówię, jak jademy tutaj Toprexem dzisiaj Inazuma, mikroelementy Dr. Green, Rzepak, no i siarczan magnezu 5 kg na hektar. Tak to wygląda taki rzepaczek. Dzisiaj jedynie takie okienko, no wczoraj jeszcze można było jechać, no ale dzisiaj okienko pogodowe. Za 2 dni zaś przymrozki, za 2 albo za 3, także nie ma co czekać, trzeba robić ten regulacja, zasilimy go mikroelementami, bo przez najbliższy tydzień albo i nawet 2 ma być chłodno, także żadnych oprysków się nie zrobi. Ostatnio byłem też tutaj na jednoliścienne, ale jeszcze chyba za wcześnie. Jeszcze chyba za wcześnie, choć tu już coś widać, że usycha. No a to te liście to popalone przez RSM, podejrzewam. Albo po prostu odrzucił stare liście i... O kurde. I tyle.
Dobra. 6 na godzinę jademy. Ciśnienie 3 bary. Dysze mam fioletowe, eżektorowe. Także nie ma tego znoszenia cieczy, no. Jest wszystko ładnie zaaplikowane w roślinka. No wiadomo, jeśli by był jakiś tam mega wiatr, to nie ma takiej dyszy, żeby nie zniosło, ale to są eżektory. One różnią się tym od zwykłych, no że już ta kropla jest napowietrzona i nie ma tego efektu znoszenia. No idealna pogoda, bo to sprawdzają się zwykłe tam. No też antyznoszeniowe. No ale nie muszą być już eżektorowe, nie? Muzyka nie gro. Dup! Co się stało? Wąż z rozwadniacza wystrzelił. No kurde. No jak włączony rozwadniacz. Cieczy. A się zastanawiałem, czemu ta pompa tak dziwnie idzie. No to już wiem czemu. Wczoraj pryskaliśmy rzepak, regulacja. Gdzieś ładne słoneczko, ale pogoda ma się zepsuć. No i wczoraj miałem taka drobna awaria już pod koniec. Rozsadziło mi wężyk i zaczęło sikać z niego. Ten wąż mi rozsadziło i jest do wymiany, ale mam taki także bez tragedii, jedynie że to jest zardzewiały cały ten T-band i nie mogę go odkręcić. Muszę wziąć szlifierkę i jakoś przeciąć go.
Tego by trzeba odsunąć, no jak to się odsunie, to się szlifierką dojdzie. Idę po przedłużacz i będziemy ciachać. John Deere tak wygląda zestaw. No na razie pryskam tem. Wrzuca do tego odcinka jeszcze pompa z opryskiwacza. Jak to wygląda i ten opryskiwacz będzie uruchamiany za niedługo. Muszę tylko kupić tam redukcję taki i będziemy. Ale jeśli już tutaj jesteśmy, to może ktoś mi wyjaśni, jak działają te zawory. Który zawór jest do zasysania wody? Bo tutaj tak to wygląda, że nic mi to nie godo. No, tutaj jest rysunek taki i taki, no to to skapuje. Nie wiem, czy tym się zaciągało woda, czy czym innym. Kto ma taki opryskiwacz, to mi może napisać. Bardzo chętnie przyjmę każdą informację. No i w dalszym ciągu mam do sprzedania ta pompa. Ta pompa jest już sprzedana. Została mi ta pompa za 1500 zł. I co? I nic. I tyle w sumie, bo reszta jest posprzedawana już. Dobra, idę po szlifierka. Pogoda super, ale to chyba cisza przed burzą, bo ze wszystkich stron się jakoś mroczy. No i zastanawiam się, czy nie jechać jeszcze RSM-u dzisiaj rozlać. Tylko nie wiem, ile mi zajmie przyszykowanie się, bo coś jeszcze muszę go rozmieszać. Ale jak zdążę, to pojadymy. Okej, tu dziura wyjdzie. O kurde. Dużo za dużo. Ach, mech. A nie, to to samo. Dobra. Szybko akcja. Dobra. Jeszcze śrubka na podkładki dwie i przezbrajam na RSM. Siłowniki zrobiłem. Musiałem ich wyciągnąć jeszcze raz i wsadzić z nakrętką. Już jest wszystko gotowe. Tak to wygląda. A tutaj nowy nabyteczek. Przyszła do mnie nówka pompa do opryskiwacza. Jeszcze zapakowano. Udor. Pompa Udor. No, nie piszę tutaj model, ale takiej tutaj pianeczki dali. To damy na razie na bok. Kurde, ale jest wielko. Tak. Tu jakieś coś. Tu kolana przyłączeniowe. Tu to położę. Zaś kurde bajzel jest. Zaś jest bajzel. I powietrznik.
Trzeba będzie założyć też wszystko, pozakładać, to wszystko jest potrzebne, ale ogromno jest. Masakra. O kurwa. Ogromno. Ile ma litrów? 285 litrów, prawie 300 litrów pompa. Kurde, ona pójdzie jak ogień. Pójdzie jak do ognia. To wszystko poprzykręcać. Aha, czyli pewnie to tak. Czyż u mnie te osłony to są zbędne. Nie wiem, po co oni mi dali osłonę. Bo mogę im odesłać. Nie no, żartuję. Jak są osłonki, to zamontujemy. Coś tu jeszcze jest? Nie. Nic już tu nie ma. O kurde, nie wsadza tego. Ale patrzcie już. O kurde, ani nie idzie przekręcić ręką. Dobra, sprawdźmy, co tu jest. Ok. Rąbłem sobie młotkiem w palec przy składaniu tych siłowników. Mam paluszek si, ała. Jak to jest zapakowane. Nóż. Nóż, nóż. Aha, tutaj jest taka redukcja, czyli to pewnie musi być wkręcone tutaj, bo tutaj są gwinty zewnętrzne. Tak, o, czyli to tu. Aha, bo to by przeszkadzało wtedy z tym. Okej. Tylko fez wysoko. Wysoko wystaje. Tu zamiast o-ringa można było dać Można było dać uszczelka tego metal guma. No ale dobra, jak dali o-ring. No generalnie trochę dziwno ta pompa, powiem szczerze. Te dwa wyprowadzenia na co idą na ten już. Na, no kurde, widzicie sami, na opryskiwacz. Jak to jest to? No. Tutaj zaślepka muszę zakręcić, bo to nie będzie używane. To muszę wymienić na mniejsze, bo nie mam takiej średnicy węża tam. Także to musi być mniejsze założone. No tutaj muszę kupić trójnik. Później tam mam wąż chyba 25 w środku, albo 40 mm, coś koło tego. Także to też trzeba będzie zamówić. No te dwie rzeczy muszę zamówić, albo redukcja. Redukcja z tego węża na inny, ale chyba nie. Chyba kupię po prostu całe to kolano inne. Będzie najlepiej. To chyba tak założę tylko już. W sumie to będzie przeszkadzać jedynie. Może tego wcale nie założę. To będzie przeszkadzać. No dobra, ja to założę, a to schowia. No kurde, pomyliłem podkładki tam. Tak. Więcej śrub. Tu też są jakieś śruby. Masakra. To do tego akurat, a to do nie tego.